Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Kamil Żbikowski, Lepsze Zabrze, kandydat na prezydenta miasta Zabrze.
Dzień dobry.
Kampania już trwa, my się też wielokrotnie spotykaliśmy na różnych warsztatach, różnych spotkaniach dla N G O sów, często w tematyce rowerowej, chyba ostatnio tak głównie. Zabrze potrzebują powiedzenia czegoś nowego o polityce rowerowej w mieście?
Zdecydowanie, bo na razie no, nie są praktycznie w ogóle wdrażane te trendy i koncepcje, ale też czasem już zasady przyjęte wszędzie. Infrastruktura rowerowa jest daleko, daleko w tyle do, do, do jakiegoś przyzwoitego przynajmniej poziomu, o ile obserwuję, że Katowice czy Gliwice przy oczywiście dalszych brakach i, i, i wizji rozwoju zaczęły już około dziesięć lat temu taki systematyczny rozwój tej infrastruktury dla rowerów. Tak w Zabrzu to się nie zaczęło. Cały czas jest albo e, pokutuje koncepcja rutyzmu, czyli wybudujemy coś tylko i wyłącznie wtedy, jak, jak jakaś nowa droga powstanie, a to, że to będzie po prostu odcinek znikąd donikąd, to już nikomu nie przeszkadza. Więc y, albo, albo w ogóle nic się nie robi, nie, nie, nie remontuje się starych pasów rowerowych, które tak naprawdę zamieniają się w parkingi. Również podejście do kwestii parkowania na drogach dla rowerów czy pasach rowerowych, na przykład wtedy, kiedy są mecze czy inne imprezy, chociażby w Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu, jest takie ciche przyzwolenie, że Straży Miejskiej, Policji, żeby że, że nie karają za to mandatami. No, spycha się rowerzystów, a także pieszych w, w jakiś tam dalszy szereg, zapominając o tym, że tak naprawdę każdy mieszkaniec jest przede wszystkim pieszym, a bywa tylko kierowcą czy użytkownikiem innych modułów transportu.
Trochę zaczynam od tych rowerów, to nie jest takie może oczywiste w rozmowie z kandydatem na prezydenta, ale w, w programie Lepszego Zabrza jest taki punkt Nowe Centrum Biznesu. Wiem też z rozmów z prezesem Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, że właśnie często inwestorzy, którzy przychodzą z now, no, i szukają nowych miejsc dla swoich biznesów, szczególnie przy takich większych inwestycjach zagranicznych, szukają miast, w których na przykład ścieżki rowerowe się pojawiają i są też jakimś nie tylko elementem spędzania czasu wolnego, ale też po prostu oczywistym elementem infrastruktury.
Nowe centrum biznesu, czym powinno być?
Zanim odpowiem, to nawiążę jeszcze do, do tego, do tych wymagań, które stawia nowa klasa średnia i ludzie wykształceni, ludzie młodzi chcą po prostu żyć w przyjaznym mieście, które jest dobrze dostosowane. No i niestety włodarze często, często zapominają o tym, że te potrzeby czasami przez nich traktowane jako, jako zbytek są, są ważnym kryterium dla wykwalifikowanych pracowników, czy zostać w mieście, czy przenieść się do innego miasta, które jest bardziej odpowiada ich potrzebom. Natomiast nowe centrum biznesu to jest koncepcja zróżnicowania, zrównoważenia rynku pracy w Zabrzu, który obecnie opiera się na w bardzo znacznym stopniu na pracy fizycznej. Nasza część Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej jest zlokalizowana na powiedzmy ścisłych peryferiach, to znaczy <laughs> na strefie niezabudowanej. Tam trzeba dojechać, tam często pracują też osoby spoza miasta. Nie wytworzył się żaden kampus czy ośrodek biurowców. Oczywiście no, ja mam świadomość, że Zabrze no, nie będzie tutaj konkurować na poważnie z, z Katowicami czy daleko też do Gliwic, ale chcielibyśmy, żeby również w naszym mieście powstały miejsca pracy dla kadry wykwalifikowanej, kadry, która kończy chociażby Politechnikę Śląską czy inne śląskie uczelnie i o ile wybrała za swoje miejsce do życia na czas studiów i, i nabierania doświadczenia zawodowego naszą metropolię, nasze miasto Zabrze, no to mogłaby wtedy zostać również na swoje życie zawodowe i znaleźć tam pracę docelowo, która będzie ich satysfakcjonować, która będzie odpowiadała ich kompetencjom. My sami jako Klub Radnych Lepsze Zabrze, który liczy trzech radnych w mijającej kadencji, wszyscy musimy pracować w ościennych miastach. Dwóch z nas pracuje w Katowicach, jeden w Gliwicach. No po prostu w Zabrzu nie ma wystarczającej liczby, czy w ogóle prawie, że nie ma pewnych sektorów gospodarki w zakresie usług, przemysłów kreatywnych czy wysokich technologii, które mogłyby no, zapewniać miejsca pracy właśnie dla takich osób.
W tym programie, czy tam te propozycje, nie ma nic o temacie, który w tym kontekście, którego chyba Zabrze najczęściej się pojawia w mediach, czyli klubu piłkarskiego i stadionu.
Jest, jest tylko na samym, na samym końcu, w dziewiątym rozdziale <laughs> naszego programu, który dotyczy sportu.
A, okej. Okay. <laughs>
Oczywiście tam są różne rzeczy, nie tylko Ogólnik Zabrze.
Mam taką ściągę skróconą, tutaj tego nie ma.
<laughs> No, musiała się skrócić <laughs> aż za bardzo. Także jak najbardziej. Oczywiście mamy świadomość, że rozwiązanie tego węzła gordyjskiego, jakim jest związek miasta z utytułowanym klubem piłkarskim, który owszem gra w najwyższej klasie rozgrywkowej, ale to się wiąże też z pewnymi wymaganiami, z kosztami.
Mhm.
No, generalnie już
Żeby było jasne, to nie jest problem tylko Zabrza, to właściwie każdego miasta, bo i Katowice z tym się mierzą, i Chorzów, i pewnie inne miasta trochę w mniejszej skali, no bo te drużyny mają też może inną historię i inne, inną pozycję teraz w, w rankingach.
oczywiście. Mhm. To się, to się oczywiście zdarza. No pewnie w Chorzowie czy, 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 czy w Katowicach, jeśli chodzi o poziom sportowy, czy wyniki, jakby e, miejsce w tabeli, e, no być może zazdroszczą e, Górnikowi w tej chwili, ale jeśli chodzi o sytuację finansową e, zarówno miasta, jak i klubu, no to tutaj już nie za bardzo jest czego zazdrościć, bo to jest też kwestia skali w stosunku do całej wielkości budżetu, który oczywiście w Zabrze, Zabrze ma mniejszy niż Katowice, czy Gliwice, czy, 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 czy inne miasta, a per capita też niestety mniejszy niż no, miasta powiedzmy średniej wielkości naszej, naszej metropolii, jak chociażby Chorzów. No ta sytuacja jest po prostu trudna. Wynikła z tego, że miasto wpompowało ogromne pieniądze, nie zawsze w sposób gospodarny, nie zawsze w sposób sensowny. Po prostu budowa stadionu o tych parametrach za taką cenę w dużej mierze zrujnowała budżet miasta i z tym się, to jest ogromne wyzwanie, z którym oczywiście chcemy się zmierzyć i musimy się zmierzyć, ale temu poświęcamy już inny, pierwszy zresztą najważniejszy dział naszego, naszego programu. W każdym razie no, nie mamy wątpliwości, Górnika trzeba sprywatyzować, Górnik musi mieć dostęp do kapitału zewnętrznego, żeby móc się rozwijać, bo w tej chwili zarówno klub jest kulą u nogi miasta, jeśli w sensie finansowym, jak i miasto jest kulą u nogi klubu, ponieważ przez swoje ograniczone też możliwości finansowe no, zamyka pewne, pewne, pewne możliwości klubowi, który w przypadku pojawienia się prywatnych inwestorów i przede wszystkim też rozluźnienia więzów takich politycznych, które w tej chwili no, gdzieś wpływają na politykę klubu, mówiąc łagodnie, jeśli, a mówiąc tak po prostu w, po ludzku, no, klub jest sterowany po prostu politycznie i to też odbija się na sposobie zarządzania, czy w ogóle jakości zarządzania i tym, co się dzieje tak naprawdę. Samo to, że naj, największy staż w ostatnich latach, <clears throat> jeśli chodzi o na stanowisku prezesa zarządu Górnika Zabrze, ma osoba, która się nazywa Wakat, mówiąc żartobliwie, a faktem jest takim, że no, ręcznie sterowany klub jest po prostu wygodny dla władzy, ale odbija się to fatalnie na, na, na wynikach sportowych, na jakości zarządzania, na całym zapleczu, którego może nie widać od razu, ale które potem w perspektywie wieloletniej wpływa na, na poziom piłkarski klubu, na, na stan finansowy też, chociażby szkolenie młodzieży.
I jakim miastem powinno być Zabrze za pięć dziesięć lat po jednej czy po, po dwóch kadencjach kolejnych, żeby zatrzymać proces wyludnienia się miasta, ale też żeby ten pierwszy punkt, i chyba który najczęściej powtarza się w waszych komunikatach, czyli rewizja wydatków się dokonała, to za pięć dziesięć lat w Zabrzu powinno być wydawane mniej na co, a więcej na co i nie wiem, co powinno powstać?
Mhm. Znaczy, ja myślę, że nawet <clears throat> jeśli chodzi o sposób wydatkowania, to te zmiany muszą nastąpić już w tym roku. <laughs> Niekoniecznie za pięć dziesięć lat. Za pięć dziesięć lat ja widzę Zabrze jako, jako już efekt pewnych zmian.
Myślę, że pięć dziesięć lat od, mieszkańcy tak, odczują efekty, tak.
<laughs> Jeśli, jeśli, jeśli mnie uda się wygrać te wybory i wdrożyć ten program, jeżeli będę miał możliwość wdrożenia programu, który, który mamy, no to widzę miasto Zabrze jako faktycznie miasto zrównoważonego rozwoju, dostosowane do jego faktycznych funkcji, akceptujące zarówno funkcje, mówiąc wprost, sypialniane, w, to znaczy mieszka- mieszkańców, którzy pracują w miastach ościennych, ale dobrze czują się w Zabrzu i mają tam spełniane, mają spełnione te funkcje, powiedzmy, rodzinne, wypoczynkowe, mieszkaniowe. Po drugie, ze zrównoważoną gospodarką, konkurencyjną gospodarką. Chciałbym, żeby zawsze Zabrze było w, no, w pierwszej czwórce gospodarczej naszej aglomeracji, no bo jest czwartym miastem wciąż co do wielkości liczby ludności, więc myślę, że to nie są zbyt wygórowane ambicje, żeby również gospodarczo móc pościgać się z takimi miastami jak, jak Tychy, Dąbrowa Górnicza czy nawet Gliwice. Oczywiście tutaj Katowice zawsze będą miały ten, tą przewagę, że są stolicą województwa i oczywiście ściągają najwięcej inwestorów. Natomiast Zabrze ma swoje atuty, ma, ma lokalizację na być może nawet bardziej korzystną niż choćby Katowice, jeśli chodzi o dostęp do obu autostrad najważniejszych w naszym, w naszym regionie, infrastruktury kolejowej, terenów, które można jeszcze zagospodarować na cele inwestycyjne i inne. Więc jest taka szansa. Ja widzę Zabrze też jako miasto, które będzie odważnie próbować wdrażać koncepcję miasta zrównoważonego rozwoju. Myślę, że Zabrze, zresztą każde miasto tak naprawdę, to zależy od sposobu zarządzania, może pokusić się o bycie liderem albo po prostu prymusem wdrażania zmian na, na rzecz mieszkańców. Tych wszystkich, o których czytamy. No niestety włodarze może rzadko czytają, ale, ale myślę, że w gronie działaczy miejskich, aktywistów miejskich jednak czytamy te książki i, i koncepcje, artykuły o tym, jak miasto może się rozwijać, jak rozwijają się miasta globalnego zachodu i naprawdę nie trzeba odkrywać czasem Ameryki, żeby wdrożyć małe, niedrogie rozwiązania, które mogą radykalnie poprawić jakość życia. Tak chciałbym w Zabrzu, tak chciałbym Zabrze poprowadzić, jeśli będę miał taką szansę.
Kamil Żbikowski był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.